Witam na moim kanale. Dziś dowiemy się, czego katolicy chcą uczyć nasze dzieci. Do nagrania tego filmu zainspirował mnie film Tomka Samołyka, w którym broni on książki pod tytułem Teologia ciała, seks według Jana Pawła drugiego cię wyzwoli. Książka ta doczekała się szeregu krytycznych opinii w odpowiedzi na słowa ministra edukacji, który wyraził chęć oparcia edukacji seksualnej dla młodzieży na nauczaniu Jana Pawła drugiego. Wiecie, tego papieża, który przewodził kościołem w czasie, gdy miały w nim miejsce skandale pedofilskie na ogromną skalę. Nie potrafił powstrzymać pedofilii na własnym podwórku, ale teraz jest stawiany w pozycji eksperta w sprawach seksualności. Ale nie przedłużajmy. Nie będę przechodził przez wszystkie zarzuty wobec tej książki. Wybiorę tylko te, które ładnie zobrazują nam nauczanie Kościoła. Okej, zaczynamy.
Zdjęcie sześć to słynne porównanie z iPhone'em. Jeżeli nie znacie tego porównania, to w wielkim skrócie chodzi o to, że to jest porównanie oddania się ciała komuś, nie? Że autorka pisze tutaj, że masz iPhone'a, przychodzi do ciebie młodsza siostra, oddajesz iPhone'a, później przyjdzie brat po tego iPhone'a i ty nie masz tego iPhone'a. I to jest dowód na to, że jak coś raz oddasz, to już tego nie masz. Ja zupełnie nie jestem fanem tego porównania, choć absolutnie wiem, co miała autorka na myśli.
Tomek nawet nie próbuje tego bronić, tylko stwierdza, że metafora nie jest zbyt trafna i oddaje głos autorce, która przez ponad minutę zaczyna robić fikołki, że nasze ciało podczas seksu coś mówi i może to mówić tylko jednej osobie. Nie będę tego tutaj przytaczał, bo szkoda czasu. Jak chcecie posłuchać, to sobie sprawdźcie w filmie Tomka. Ale nie liczcie na logikę. Więc jakie jest tutaj nauczanie Kościoła? Nazwijmy to wprost, bez żadnych metafor. Kościół zachęca nas, żebyśmy czekali z seksem do ślubu. I tutaj mamy mały problem. Mediana wieku zawarcia małżeństwa w Polsce wynosi trzydzieści lat dla mężczyzn i dwadzieścia osiem lat dla kobiet. A popęd seksualny pojawia się podczas okresu dojrzewania, czyli pomiędzy dziesiątym a szesnastym rokiem życia. Wynika z tego, że przez jakieś czternaście do dwudziestu lat katolicy muszą sobie radzić bez seksu, pomimo że odczuwają napięcie seksualne. Oczywiście nie mogą sobie ulżyć samemu, bo przecież masturbacja to również zło. I gdy jakiś katolicki nastolatek ulegnie tej strasznej pokusie, powinien udać się do obcego faceta, uklęknąć przed nim i wyznać, jakiego to haniebnego czynu się dopuścił. Ciekawe, czy to pozostaje bez wpływu na psychikę takiego młodego człowieka.
Kolejne zdjęcie, a więc odwołania się do nauk episkopatu, gdzie biskup Ryś mówi, że oddajesz się drugiemu na zawsze, na każdą sytuację, bez ograniczeń, bez cofania się, na przepadłe. I komentarz, mąż cię tłucze, no trudno, w końcu oddałaś mu się na przepadłe.
Właśnie, tutaj druga część układanki. Czekamy do ślubu, a później nie możemy się rozwieść. Cokolwiek by się nie działo. Tomek nie tłumaczy tutaj nic, tylko odsyła nas do słów księdza Drzewieckiego.
Po prostu odeślę do księdza Drzewieckiego w tym temacie.
Miłość jest mądra, mianowicie według zasady to, że kocham ciebie, także mężu, żono, nie daje ci prawa, byś mnie krzywdził.
Jeżeli mnie będziesz krzywdził, czy próbował krzywdzić, to ja się będę bronić, nie wycofam miłości, bo miłość jest za nic, bezwarunkowa, ale się będę bronić do wezwania policji włącznie, do separacji małżeńskiej włącznie, do skierowania na przymusową terapię uzależnień włącznie, jeśli taka będzie potrzeba.
Można zrobić.
Po pierwsze, Tomku, to w tej książce jest jasno napisane, że oddajesz się na każdą sytuację i na przepadłe. Więc jak jakaś dwunastolatka potraktuje ten podręcznik na serio, to gdy w przyszłości doświadczy przemocy w małżeństwie, może uznać, że teraz ma pokornie znosić cierpienie. Może więc warto by było chociaż dodać tam gwiazdkę, że na każdą sytuację, nie wliczając przemocy, na przepadłe, ale tak naprawdę wcale nie na przepadłe. Albo może po prostu nie umieszczać tam takich głupot. A po drugie, posłuchajmy innego fragmentu wypowiedzi księdza Dziewieckiego, który pochodzi z tej samej rozmowy, ale Tomek w swoim filmie go nie przytacza.
Otóż jeżeli jakaś pani, dajmy przykład, przychodzi do księdza proboszcza i mówi, proszę księdza, jestem sześć lat po ślubie, mąż od dwóch lat się upija, ostatnio bije i mnie.
To ksiądz mówi, cierp kobieto, cierp, będziesz święta.
Właśnie. I znaczna część księży jeszcze dalej tak mówi, te, te absurdy, co, a to są zupełne absurdy. Jeszcze nieraz wmawia, że to Pan Bóg ci zesłał tego męża, a przecież męża czy żonę wybieramy sobie na własną odpowiedzialność,
Albo że e, wiara katolicka równie się, równa się cierpienie.
co jest jeszcze większym absurdem, bo wiara katolicka równa się miłość i radość i, i mądrość, a nie cierpienie. Więc przepraszam wszystkich, kiedy spotykam się z takimi ludźmi, to tylko mi zostaje przepra- przepraszanie, zwłaszcza kobiet. Twardo mówię do księży, na przykład na rekolekcjach czy na dniach skupienia dla księży, żeby już więcej tak, tego typu absurdów nie głosili.
Czyli ze słów księdza Dziewieckiego wynika, że znaczna część księży naucza, że bita kobieta ma cierpieć. I kto ma tutaj rację? Autorka powoływała się na biskupa Rysia, a nie na księdza Dziewieckiego. Może biskup Ryś jest jednym z tych księży, którzy nauczają inaczej. Może ustalcie w końcu jedną spójną wersję i nauczajcie jej wprost, a nie każecie dzieciom domyślać się, że oddanie na każdą sytuację i na przepadłe wcale nie oznacza tego, co oznacza.
Mam nadzieję, że nie ma takich osób, które myślą, że Kościół mówi, że masz codziennie wstawać rano i godzić się na to, że twój mąż cię tłucze i cię prześladuje i mieszkać z nim pod jednym dachem.
Niestety, Tomku, twoje nadzieje są płonne. Takie osoby nadal istnieją i przecież ty dobrze o tym wiesz, bo ksiądz Dziewiecki w filmie, który cytowałeś, jasno mówi, że znaczna część księży nadal tak naucza. Dlaczego to przemilczałeś? To jest właśnie ogromny problem z nauczaniem Kościoła. Księża nadal mają duży autorytet, zwłaszcza wśród biedniejszej i mniej wykształconej części społeczeństwa, więc gdy znaczna część kapłanów naucza, że bita kobieta ma cierpieć, to ty udajesz, że problem nie istnieje. Wyciągnijmy wnioski. Rozwód według Kościoła jest zawsze zły. Według niektórych przedstawicieli Kościoła separacja czasami jest mniejszym złem, ale rozwód jest zawsze zły. Jeśli masz pecha i w wieku dwudziestu lat trafisz na męża, który będzie cię lał, to Kościół katolicki na całą resztę życia ma tobie do zaoferowania tego agresywnego partnera albo samotność. Nie masz prawa znaleźć sobie kogoś innego i ułożyć z nim życia. Bóg sobie tego nie życzy, a jak go nie posłuchasz, to pójdziesz do piekła. No, chyba że jesteś znanym prawicowym politykiem albo publicystą. Wtedy po znajomości ksiądz załatwi przed samym Bogiem unieważnienie małżeństwa.
Kolejne zdjęcie to wyjaśnienie, czym jest antykoncepcja, a więc słynne porównanie z umierającą babcią. Zróbcie sobie proszę stop klatkę i przeczytajcie.
Spokojnie, ja wam przeczytam. Różnica pomiędzy stosowaniem środków antykoncepcyjnych a czekaniem na dni płodne jest mniej więcej taka sama jak różnica pomiędzy zabiciem babci a czekaniem, aż sama umrze.
Jest komentarz aż dziennika, coś takiego, wiecie, jak zabicie babci. Tu też miałem coś takiego, że kurczę, z tymi porównaniami to trochę jest tak nie w punkt, lekko mówiąc.
Zarówno Tomek, jak i autorka ponownie przyznali, że metafora jest niefortunna. Jednak zrobili to dopiero wtedy, gdy wokół książki zrobił się mały skandal. Przez trzy lata książka była sprzedawana i nikt w tym temacie nie zabrał głosu. To nauczanie zdążyło już trafić do pewnej liczby młodych ludzi. Pozostaje mieć nadzieję, że czytali oni tę książkę dla beki, a nie żeby czegoś się z niej nauczyć. W każdym razie Tomek wyjaśnia nam, że chodzi tutaj o to, że antykoncepcja jest zła, bo jest nienaturalna. Podobnie jak nienaturalne jest zabicie babci. Na przykład taka prezerwatywa ingeruje w naturalną kolej rzeczy i plan Boga. Wiecie, tego wszechwiedzącego i wszechmogącego Boga, tego samego, który dwa tysiące lat temu na pustyni zapłodnił nastoletnią dziewicę, ale dziś zwykły kawałek lateksu jest w stanie zniweczyć jego plan. Ciekawe, czy Tomek bierze antybiotyki, ingerując tym samym w nieskończenie dobry plan Boga, który zesłał na niego chorobę. Warto tutaj wspomnieć, że sam Jan Paweł drugi podczas epidemii AIDS w Afryce potępił stosowanie prezerwatyw, czym przyczynił się do rozprzestrzeniania choroby. Ale cóż, przynajmniej jego sumienie było czyste. Czyli antykoncepcja jest zła, ale katolicy znaleźli mały kruczek prawny. Metoda kalendarzykowa. Polega to na tym, że uprawiasz seks tylko wtedy, kiedy kobieta nie ma tak zwanych dni płodnych. I tutaj dochodzimy do pewnego absurdu, bo statystyczna kobieta ma większą ochotę na seks właśnie w dni płodne. Mało tego, badania potwierdzają także, że owulacja kobiety wpływa również na libido mężczyzn. Na przykład przeprowadzono badanie, w którym mężczyźni wąchali koszulki noszone przez kobiety w różnych momentach cyklu i wybierali zapach, który bardziej przypadł im do gustu. Okazało się, że mężczyźni częściej wybierali koszulki noszone w fazie płodnej. Ponadto potwierdzono wzrost testosteronu u mężczyzn, którzy wąchali koszulki z tej fazy. Inne badanie sprawdzało wpływ cyklu menstruacyjnego na wysokość napiwków w barze ze striptizem. Oczywiście znaleziono korelację. Im bliżej fazy płodnej, tym napiwki były wyższe. W fazie płodnej ich suma sięgała trzystu trzydziestu pięciu dolarów, a w fazie menstruacji było to zaledwie sto osiemdziesiąt pięć dolarów. Za to kobiety, które stosowały antykoncepcję hormonalną, nie osiągały tak dobrych wyników w fazie płodnej. Podsumujmy stanowisko Kościoła.
Należy powstrzymać się z seksem do ślubu, jednocześnie powstrzymując się od masturbacji. Gdy już w końcu ślub weźmiecie i dorobicie się takiej ilości dzieci, jaką sobie zaplanujecie, to musicie sobie seksu odmawiać wtedy, gdy oboje macie na niego największą ochotę. Ale spokojnie. Poczekajcie kilka dni, ochota wam przejdzie i wtedy będziecie mogli sobie poszaleć. W ogóle to ciężko mi wyobrazić sobie coś bardziej nienaturalnego niż małżeństwo, które ma ochotę na seks, ale się od niego powstrzymują. To przypadkiem nie zaburza planu Boga? Chyba nie bez powodu dał on ludziom większe libido w dni płodne, prawda? Zakładając, że Bóg istnieje, to widzę tu tylko dwie możliwości. Albo Bóg to sadysta, który stworzył nas w ten sposób i teraz pod groźbą piekła wymaga, abyśmy walczyli ze swoją naturą, albo Kościół katolicki zwyczajnie się myli. Jeśli ktoś dostrzega trzecią możliwość, to dajcie znać w komentarzach.
Ja pamiętam, jak byłem, wiecie, uczony seksualności przez kolegów, czyli wiecie jak.
Szczerze mówiąc, to nie wiem, ale z dwojga złego chyba lepiej przez kolegów niż przez proboszcza, nie?
No a apel mam taki, mam wrażenie, że niekontrowersyjny. Po pierwsze, jak krytykujemy jakąś książkę, to chyba warto ją przeczytać w całości. To chyba nie jest nic kontrowersyjnego. Po drugie, jak czytamy jakiś artykuł, nawet z góry, nie wiem, nie lubimy Kościoła albo nie lubimy S L D i S L D albo Kościół pisze artykuł, to zakładajmy dobrą wolę u autora. W sensie, że starajmy się zrozumieć jego intencje, co chciał przekazać i polemizujmy dopiero potem. Tak mi się wydaje, że takie życzliwe podejście do człowieka, bez względu na to, czy z nim sympatyzujemy, czy nie, jest okej.
Jakie piękne słowa, Tomku. Teraz sprawdźmy, jak to w praktyce wygląda. Weźmy na przykład twój film dotyczący standardów edukacji seksualnej opracowanych przez W H O. Wiem, że tobie jako katolikowi średnio z nimi po drodze, ale z pewnością wzniesiesz się ponad swoje uprzedzenia i nie będziesz zakładał u autorów złej woli.
Sprawdźmy, jakie są standardy W H O dla wychowania seksualnego dla dzieci od zera do czterech lat. Przekaż informacje o radości i przyjemności z dotykania własnego ciała. Masturbacja w okresie wczesnego dzieciństwa. Czyli drogi specjalisto, który pracujesz w warszawskim żłobku, jest Ci zalecane, abyś przywołał swojego dwuletniego wychowanka w żłobku i opowiedział mu o masturbacji i o tym, jak radośnie może sam siebie dotykać.
No i już wybrałeś najgorszą możliwą interpretację. Co z zakładaniem braku złej woli? Co z życzliwym podejściem do człowieka? Spokojnie, Tomku, nikt nie będzie uczył dzieci w żłobku o masturbacji i o tym, jak mają się radośnie dotykać. Nie bez powodu ten dokument jest skierowany do specjalistów, bo jak się za jego interpretację zabierze ktoś bez dostatecznej wiedzy, to nie będzie w stanie go zrozumieć. Teraz zdradzę ci tę sekretną wiedzę. Małe dzieci się masturbują.
Według badań robi to aż sześćdziesiąt procent chłopców i czterdzieści cztery procent dziewczynek w wieku dwóch do pięciu lat. Jeśli nie wierzysz, to zapytaj kogoś, kto pracuje w żłobku lub przedszkolu. Zresztą nie patrzmy na jakieś tam lewackie źródła. Chrześcijański portal misyjnie kropka p l również zabrał się za to zjawisko. Przedstawia on trzy typy masturbacji dziecięcej i mówi, że w każdym wypadku należy reagować inaczej. Jak ktoś chce więcej informacji, to odsyłam do artykułu. Autor wyjaśnia także, że masturbacja w tym wieku nie jest grzechem, mimo że wielu rodziców tak właśnie ją traktuje i apeluje, aby nie traumatyzować dziecka, próbując ją wyplenić. Zamiast tego zaleca wizytę u specjalisty w razie zaobserwowania czegoś, co rodziców niepokoi. Także naprawdę jestem mile zaskoczony poziomem tego artykułu. Na nieszczęście w komentarzach pod nim jakaś pani z Jezusem w awatarze wie lepiej. Jeżeli nie jest grzechem w życiu dziecięcym, to będzie w życiu dorosłym. Nawyki masturbacyjne pójdą w życie młodzieńcze i dorosłe, jeśli nie będzie się upominać i mówić dziecku o tym grzechu. Także ta pani jest na najlepszej drodze do zapewnienia swojemu dziecku problemów w sferze seksualnej w dorosłym życiu i jest świetną ilustracją tezy, że edukacja seksualna jest nam potrzebna. Zwłaszcza, że czasami masturbacja wczesnodziecięca jest oznaką istnienia problemu, z którym dziecko nie potrafi sobie poradzić. I jeśli to jest ten przypadek, to takie dziecko powinno trafić pod opiekę specjalisty, a nie nawiedzonej dewotki.
Nie zapomnij powiedzieć mu także, że ma prawo do zadawania pytań o seksualność, prawo do badania tożsamości płciowych. To samo zalecane jest Tobie, drogi rodzicu dwulatka. Gdy odbierzesz już dziecko z zajęć o masturbacji,
Tomku, tutaj poniosła cię trochę twoja katolicka fantazja. Nikt nie będzie organizował zajęć o masturbacji dla czterolatków, ale to trochę niepokojące, że gdybyś ty miał zorganizować edukację na podstawie tego dokumentu, to zaplanowałbyś takie zajęcia. To z kolei potwierdza tezę, że powinniśmy zostawić edukację specjalistom, a nie katolikom.
możesz w domu zbadać jego tożsamość płciową albo dać mu prawo do badania tej tożsamości płciowej. Opowiedz swojemu dwuletniemu albo trzyletniemu dziecku o badaniu swojej kulturowej płci, a także o tym, jakie są społeczne wyobrażenia na temat płci twojego dwulatka. Powiedz mu, żeby zbadał swoją tożsamość. Ogarnie to. Ma przecież już dwa lata.
Tomku, pamiętasz swój apel?
Po pierwsze, jak krytykujemy jakąś książkę, to chyba warto ją przeczytać w całości.
Jakbyś przeczytał w całości dokument, który krytykujesz, to dowiedziałbyś się, że edukacja seksualna musi być dostosowana do wieku i rozwoju. Na przykład czteroletnie dziecko może zapytać, skąd się biorą dzieci, a odpowiedź z brzuszka mamy jest zazwyczaj wystarczająca i dostosowana do wieku. Więc nie powinieneś mówić o płci kulturowej do czteroletniego dziecka, bo niewiele z tego zrozumie. Nawet dorośli konserwatyści mają problem ze zrozumieniem tego terminu, a przecież nie każdy czterolatek jest mądrzejszy od dorosłego konserwatysty. Za to dziecko może zadawać pytania dotyczące płci, na przykład dlaczego dziewczynki mają warkoczyki lub noszą sukienki, a chłopcy nie.
Uwaga, uwaga, usiądźcie, dziewięć dwanaście lat. Podejmowanie świadomych decyzji dotyczących zyskiwania bądź nie doświadczeń seksualnych. Pierwsza komunia święta niedawno za tobą? No to może czas na pierwszy seksik.
Jak pierwsza komunia już za dzieckiem, to niestety nie zawsze pierwszy seksik jeszcze przed nim. Wiesz, Tomku, małe dzieci szukają miłości, lgną i czasami zdarzy im się uwieść jakiegoś księdza. Więc w sumie powinni uczyć tego jeszcze przed pierwszą komunią.
Naucz dziecko zyskiwać doświadczenia seksualne. I jeszcze ta furtka, bądź nie, bo przecież zdecyduje dziewięciolatek.
Tomku, manipulujesz świadomie, czy jesteś aż tak uprzedzony? Ten punkt nie mówi, aby uczyć dziecko zyskiwać doświadczenia seksualne, tylko podejmować świadome decyzje zyskiwania bądź nie doświadczeń seksualnych. I tak się składa, że edukacja seksualna przyczynia się do opóźnienia inicjacji seksualnej oraz zmniejszenia liczby partnerów seksualnych. Więc wychodzi na to, że dzieci są w stanie same zdecydować, co jest dla nich dobre, jeśli tylko otrzymają rzetelną edukację w temacie.
dwanaście piętnaście lat. Ciąża. Także w związkach między osobami tej samej płci. Także, ciąża także w związkach między osobami tej samej płci. To samo widzicie? Co za ignorancja. To już się dzieje.
Tomku, tak cię dziwi, że ktoś, kto nie jest biologicznym rodzicem, opiekuje się ciężarną i wychowuje nie swoje dziecko? Trochę mnie to zaskakuje, biorąc pod uwagę, że twoja religia opiera się na założeniu, że Maryja, zawsze dziewica, została zapłodniona przez ducha, a Józef, zawsze prawiczek, wychował ich dziecko jak swoje. In vitro. Mówi to panu coś, panie Samołyk?
Uzyskiwanie środków antykoncepcji z właściwego miejsca, na przykład wizyta u lekarza i uzyskanie recepty. No tak, moja droga, ukończyłaś już dwanaście lat, więc teraz masz dwie drogi. Albo niechciana ciąża, albo seks z zabezpieczeniami. Nie ma trzeciego wyboru. dwanaście lat.
Nie, Tomku. Nikt nie twierdzi, że nie ma trzeciej drogi. Ten punkt po prostu mówi, że należy nauczyć młodzież, jak zdobyć bezpieczne środki antykoncepcyjne. I trzeba ich nauczyć tego, zanim zaczną z tych środków korzystać. Statystyki mówią, że w Polsce przed piętnastym rokiem życia inicjację seksualną doświadczyło trzy procent dziewcząt i dziesięć procent chłopców. Pośród piętnasto- i szesnastolatków inicjację seksualną ma za sobą już dziewiętnaście procent osób. Więc chyba lepiej nauczyć ich, jak korzystać z antykoncepcji, niż udawać, że młodzież nie uprawia seksu, prawda? Podsumujmy. Gdy krytykuje się źródła katolickie, które porównują antykoncepcję do zabicia babci, Tomek chce wyrozumiałości i zakładania dobrych intencji. Jednak gdy sam próbuje krytykować standardy edukacji seksualnej opracowane przez W H O, tworzy chochoły, wyolbrzymia, sprowadza do absurdu i zakłada najgorszy możliwy scenariusz.
Autorkę książki dopytywał, co miała na myśli. Nieważne, jak głupie były jej słowa, ale przez myśl mu nie przeszło, aby zapytać autorów publikacji, którą krytykuje, albo chociaż seksuologów, psychologów dziecięcych czy nauczycieli przedszkolnych. Różnica jest taka, że książka pani Siemion jest kierowana do dzieci, a dokument W H O do specjalistów. Kolejna różnica jest taka, że W H O próbuje odpowiadać na rzeczywiste problemy, z którymi boryka się nasze społeczeństwo, takie jak na przykład niechciane ciąże i choroby przenoszone drogą płciową wśród młodzieży, czy wykorzystywanie seksualne dzieci. I statystyki pokazują, że edukacja seksualna zmniejsza skalę tych problemów. Natomiast Kościół te problemy albo ignoruje, albo wręcz tworzy z nich tematy tabu, przy okazji wzbudzając w dzieciach i młodzieży poczucie winy za naturalne zachowanie i pozostawiając ich bezbronnymi wobec nadużyć seksualnych. Mamy tutaj zderzenie dwóch światów, świata nauki i zabobonu. Z jednej strony są badania, analizy, wiedza, raporty i specjaliści w dziedzinach, z drugiej strony mamy Biblię i jej interpretację przez duchownych z Watykanu, naciągniętą jak guma z majtek do obecnej sytuacji. Opowiem wam jedną z biblijnych historii, które kształtują postrzeganie seksualności przez katolicyzm. Był sobie Onan, który miał brata Era. Er był bardzo niegrzeczny, więc miłosierny i dobry Bóg go zabił. Wtedy ojciec kazał Onanowi poślubić wdowę po bracie i zrobić jej dzieci. Uważano, że dzięki temu urodzą się dzieci Era, a nie Onana. A ponieważ Onan nie chciał wychowywać nie swojego dziecka, za każdym razem, gdy spółkował z wdową po bracie, kończył na ziemię, zamiast tak, jak Pan Bóg przykazał. To również nie spodobało się Bogu, więc zabił także Onana. I tak właśnie powstał onanizm, czyli marnowanie nasienia. Kościół w oparciu o tę historyjkę uznał również za grzech wszelką antykoncepcję. I teraz w naszym pięknym kraju w roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym poważni ludzie z wykształceniem wyższym odmawiają sprzedawania innym dorosłym ludziom środków antykoncepcyjnych. Z tego co pamiętam, to w filmie Sekielskiego jeden z księży molestujących dziecko usprawiedliwiał gwałt, twierdząc, że dopóki nie ma wytrysku, nie ma grzechu. Średniowiecze się skończyło. Zostawmy edukację specjalistom, a księżom zostawmy opowiadanie bajek o duchach zapładniających dziewice. Pamiętajcie o lajku, subskrypcji i komentarzu. Dziękuję za uwagę, do usłyszenia.
Do nas wszystkich taki apel. Ja to przede wszystkim do siebie apeluję. Wyciągajmy wnioski z błędów. Jak się popełnimy te błędy, to się przyznajmy do tych błędów, bo jesteśmy po prostu chyba bardziej wiarygodni, jak popełniamy błędy, bo każdy popełnia błędy. No, to trzymajcie się. Tyle na dziś. Hej.